No nie, no luz, ja się domyślałem się trochę, nie? Już rano mówię, nie masz te lekcji, więc ten... Kurde, wyda...
Damn, I got these bands in my pants. Once they come out the low and they making a dance. All of my pieces of
Śni mi się sen. Szedłem na randkę i byłem trochę przed czasem, strasznie mnie plecy też bolały. Uznałem, że udam się do szpitala. Zrobiłem jeden bardzo duży błąd od samego początku, otóż pomyliłem drzwi. Szybko się zreflektowałem i uznałem, że to nie jest ten pokój. Wlazłem do drugiego pokoju, a w drugim pokoju były jakieś kraby. Krab w bardzo dziwny sposób tworzył jakąś substancję i ta substancja okuwała jego skorupę i powstawała zbroja. Standardowo japoński w pociągu. Mam takie poczucie, jakby, jakbym był na nartach. Rześkie powietrze, śnieg. The one and only Milo, Milo, Fuchinobe Station.
One and only. Kurde, mówisz jakby to, mówisz jakby to pierwszy raz poznałeś.
No, w takiej formie, w takiej nowej edycji.
Nie pierwszy feature.
Jak do lunchu dwie godzinki, powijamy kupon wcześniej, żeby potem ominąć kolejkę.
Myślisz, jak w Japonii to ramen, nie chyba?
No i co, idziemy szamać.
A to nagrywa się.
No nagrywa się, kurde, faja. No, how is it?
Oishi desu.
Dobra, testujemy kurczaczek.
Ale kurde, ten przy was z przodu patrzył się.
Trzeba jakieś kolabo, stary, zrobić. Zarąbiste, naprawdę. Dużo żarcia i świeże. osiem na dziesięć. Guys, we are doing I T, I T, I T.
GoPro.
Uh, GoPro eleven? I think, yeah, yeah, it's, I think it's GoPro eleven.
Yeah, your mic is very good. Sennheiser.
Uh, yeah, yeah, yeah. You, you have, you have?
Yeah.
My life a movie, the way they be acting. She said that she like on my eyelids. This life I gotta appreciate. Remember the time I ain't have this. But when they see me in the mansion,
Podpisuję właśnie bardzo ważny dokument i zaczęło padać. Czy to znak od Boga, że robię dobrze, że robię źle? Może będą kłody pod nogi przez ten rok, ale co się nauczymy, to nasze. Aktualnie powiem wam, że skupiam się na agencji website'owo-designowej. Dokument oddany. Troszkę stresu, bo podpisałem coś, co sprawi, że będę tutaj pół roku dłużej. Ale mam coś taką blokadę psychiczną, że skupiam się na rzeczach, które nie, niekoniecznie jakby... Bo tu jestem ja, tu jest mój cel i załóżmy, tu są poboczne zadania, czy tam zadania prowadzące mnie do tego celu. Zadania powinny być bliżej tej linii. Wiecie, o co mi chodzi? Jest taki, żeby zrobić jedną stronę za darmo, bądź dwie strony za darmo.
Dla klienta może coś tam mi zapłaci, coś tam może mi odpali, byłoby super. Potem już będziemy normalnie, słuchajcie, mało jest czasu, więc też stworzę sobie jakieś tam systemy. Mniej biegać jak taki kurczak, który stracił głowę, mniej emocjonalnie i bardziej właśnie strategicznie. O. Trzy dni temu mnie wywalili z tej roboty i miałem takie, że w sumie słabo, ale dobra, puszczę ten film, nie? I, i wiecie, wypaliło. I ja w takich cięższych chwilach sobie mówię, że dobra, może tak musi być. Co się nauczyłem, że to jest jakby tak albo tak. Jak szybko wchodzisz, tak szybko spadasz. Najciężej jest zbudować to momentum. Ale też fajnie mieć skill, jak się straci to momentum, to żeby na nowo to momentum zbudować. Ja nie wiem, co mówię, nie umiem dawać rad, sam swojego życia nie ogarniam. I <laughs> wczoraj zgubiłem klapki, więc...
Yeah, yeah. I feel like an all-star. I've been ballin' steady tryna win, I ain't giving up. A lot of niggas hating on me, I don't give a fuck. I'ma keep on getting that bankroll, run it up. I'ma keep on getting that bag, niggas know what's up. And we ain't worried about no niggas, I just be worried about my gang.
Idziemy po bryloczek do sklepu Disneya. Ja czuję się jak taki dzieciak. Ja, ja zawsze tego, te bajki lubiłem i, i to będę powtarzał, że bajki dla dzieci to jest jak Biblia Święta. Jak ja będę mieć dzieci, to włączaj baję, włączam baję i oglądam. I oglądam razem z nim. Że jeżeli mój syn to teraz widzi, a to by... Jezu, jakie dziwne uczucie. Albo córka, ci będziesz mieć Neuralinka wszczepionego w mózgu, tatuś ci będzie puszczał bajki. Tylko że one są z serduszkiem, czyli takie walentynkowe. Biorę. Zajebiste, się cieszę, nie? tysiąc dwieście jenów. No i zajebiście. Wiesz, idziesz sobie, tu se coś tworzysz, tu jakaś chmurka przylatuje. Nie wiem, to jest fajne, jakby... I nie chcę się jakby tego w sobie pozbywać. Bajki Disneya dla mnie naprawdę bardzo dużo znaczą. Też dużo dało, jeśli chodzi właśnie o taki mindset, rola rodzica w tym wszystkim była. Coraz lepsze te strony. Teraz naprawdę ta jakby wiem, już mam jakby opracowaną niszę, na której się chcę skupić i wiem mniej więcej jakby jak chcę to sprzedać i komu chcę to sprzedać i mam wrażenie, że teraz jakby to idzie wszystko w lepszą stronę. Ktoś tam napisał, że wątki urywam, okej. No i co? Miałem dobrego ziomeczka właśnie Sosenę, który też tam trochę jakby kmini i wie po prostu czasami jak to jest z tym stres. Ciśniemy stary to the top i shooting for... Może jestem trochę bajką z kreskówki, ale zawsze kreskówka może być potem filmem.
What's up? What's up, YouTube? Spanish Luke. My boy Luke.
What's up, guys?
What's up?
To, co zrozumiałem, że to jest all about the journey. Zawsze jak przechodzicie gierkę Wiedźmina, nie wiem, cokolwiek innego, jakąś fabularną, to kiedy dobrze się bawicie? Na samym końcu, gdy przeszliście grę i macie najlepsze E Q i chodzicie i zabijacie potwory, jest dużo na głowy, bo jestem w Japonii, chcę się uczyć języka, powiedzmy chcę ogarniać studia, Mata ma piosenkę, e, nasza klasa Leto Drill i tam jest taka zwrotka, że
Samotni są ci, którzy marzą więcej. Może dlatego, że wolą self-service od stania.
w kolejce czy coś takiego. Co teraz mówię, to mogę być wszystko w błędzie. Patrzę na to w taki sposób, że mam dwadzieścia jeden lat i nawet jak jestem całkowicie w błędzie, jak wszystko co robię jest złe, wciąż mam czas, żeby to odwrócić, pomimo tego, że jest ciężko. Mindset jest w tym wszystkim kluczowy, nie? Chcę troszkę dzisiaj się pospotykać z ludźmi, żeby gdzieś tam powiedzmy nadrobić, wyrównać tą, tą energię, też jakby pozbyć się takiego uczucia, że cały czas, że story dzieło, dzieło, dzieło. Testuję siłownię, mam się widzieć potem z koleżanką, znaczy docelowo miałem się z nią widzieć. Piłem ochraniacz tylko. Jeśli chodzi o rękawice, to dziesięć kajenów plus, że aktualnie się wstrzymuję. Słuchajcie, forma spadła.
Can I say hi to your vlog?
Yeah, yeah, of course.
Hi, nice to meet you. I'm Polly.
That's my friend from plane. That's my plane.
<laughs> From the play.
I look like Harry Potter.
But the
Yeah. It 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 matches your like character.
should I buy it? Should I not?
five thousand, five K?
Um,
If you like try hard, you can save it in like what, like two weeks. So maybe you can buy it and then start saving. It's like a, a different universe.
are you learning Japanese? Like, are
Yeah, yeah, yeah. I'm gri- I'm grinding. I'm grinding with Japanese. Okay. Yeah.
what the fuck does it mean?
And always when I'm on the train. You look good.
No, fuck, you look good.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
I look like an old man.
You can see how.
Konnichiwa. <laughs>
Where is my cigar? Like a cigar or something? So what about this pancake?
Oh my god.
Ja mam takiego.
No, no.
What is this? Is it a bean?
Red bean.
Red beans.
Do you like it?
It's okay.
It's like traditional, really.
Yeah, yeah, it's okay, it's okay. Let's try this one. It's matcha, matcha ice cream. Mm.
Hmm. What's your review?
Ooh, I'm too kind.
You too kind. So, eight.
Eight. Eight.
Yeah, eight, eight is a, is a good number. Oj, słuchajcie, jestem bardzo usatysfakcjonowany. E, bardzo dobre jedzenie. Bardzo fajnie spędzony dzień z Poni. Jest właśnie koleżanka, którą poznałem w samolocie. I niesamowite jest to, że ona ma osiemnaście lat, nie? I ona, wiecie, w wieku osiemnastu lat wyjechała i, i radzi sobie zajebiście, radzi sobie lepiej ode mnie. To trochę jakby pokazuje, że dużo osób ma takie, że nie, nie da się, nie da się. I właśnie potrzeba po prostu czasami jakby przykładu tak, że da się. Zajebiście tu jest, naprawdę. Ale właśnie powiem wam, że, że lubię to właśnie w byciu sober. Idziemy sprawdzić e, jeszcze ten rave event. Zobaczymy, co tam ludzie miksują. I w sumie sam idę, trochę przypał. Okej, yeah, that's cool, that's cool. No i koniec. Śmigam teraz w sumie z powrotem, ale w sumie spoko było. Mm, chciałem trochę dłużej zostać, ale jutro też się trzeba wyspać, ja chcę jeszcze trochę po rzeczy porobić. Ale bardzo dobry dzień, dużo rzeczy załatwionych, że tak powiem, bateryjki naładowane. Chcę jeszcze troszkę zrobić mm, w sprawie strony. Lecimy dalej, nie? Lecimy, nie zatrzymujemy się.
Yeah, uh, yeah, uh, yeah. Everything I'm doing is a better than you. Everything I'm doing is a better than you. Yeah, broke the line as a
Troszkę stresuję się ostatnio, dużo jakby mam takiego e, ucisku w głowie. Dostałem jednego ciekawego e-maila. E-mail jest związany z pracą. Jest polska wokalistka. Nie chcę mówić tutaj imienia, nazwiska, bo też nie chcę zapeszać. Może nie wyjdzie. Ja jestem częścią tej drogi, tą końcową częścią, w której jakby to klient podejmuje decyzję, czy on chce to kupić, czy nie. Ja mając odpowiednie umiejętności typu konwersja, jakiś copywriting, aktualnie jestem w tym do dupy, średnio to umiem, więc będę musiał się nauczyć. Ja ogólnie staram się wyznawać taką zasadę, że nigdy nie będziesz jakby gotowy. Im szybciej wskoczysz do tej głębokiej wody, jesteś w sytuacji, w której nie masz wyjścia i musisz się po prostu nauczyć. Nie ma, nie ma innej opcji.
Decorate your block with red tape on them sliding every day. Bunch of hollows spitting out the block. I've been serving fiends all day. Out there posted with the gang, nigga. We was taught to get.
Mocne, nie? Yes. You want to like introduce yourself?
My name is Ito. I'm most strong boxer in this club.
That's right, he's telling the truth.
I'm Yoppy. I'm smartest boxer.
I'm Ayumu. I'm going to be accountant.
Ayumu postawił mi dzisiaj tutaj obiad. Very grateful. Lecimy. Ta koszulka kiedyś była biała, ale robiłem pranie i...
Yo.
I will be famous one day.
I don't never lose. Flying my mom to Japan, flying my dad to Japan. We in the bands, we gon' link up with the fam. Yeah, I'm talking N B M. Yeah, yeah, buddy, I don't never lack. The chopper make a nigga dance. Versatile freelance. Fuck it.